Może być?
Ja. Kim jesteście? Pracujecie dla CIA?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest?
To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem.
Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR?
9 miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down. Tell him that God's gonna cut him down.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zbywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Tu 1-3. Przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda!
Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik? Tutaj, w prawo. Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR. O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału PLR. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy!
Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy?
Spodziewajcie się najgorszego. Naprzód! Identyfikować cele. Co to jest?
Koła? Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Trzymać się razem. Rozglądać się.
Szeroka ta ulica.
Chwila, aż coś się zbliża. Cofnąć się kilka minie. Zniknął. Tam! Stój tak! Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi do prawej. Lider. Bierz dupę w kroki, Black, już!
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Ostrzał! Snajper! Rzucam granat dymny! Gdzie on kurwa jest? Dawać go do środka, no już, już, dalej! Ruszać się! Wciąż mamy snajpera! Po lewej,
Wyszukujcie cel.
Idę! Głowy nisko! Wali! Ostrzał! Godzina buraka! Nadchodzą! Już do bagacza!
Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną!
Nic ci nie jest?
Dobrze.
Okej.
Jestem.
RPG na moje 12! Pierwsze piętro! Nie zbliżać się do samochodu! Idą swoi, idą swoi!
Wszyscy dopierdalać ten budynek! Po nim! Lek do mnie!
Cele po drugiej stronie parkingu.
Odskrzydlają nas!
Przemieszczam się.
Tam, tam!
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej! Jeszcze trochę! Wstrząs, mamy snajpera! Przerwać ogień, przerwać ogień i do środka, już!
Zajmę się nim. Hej, kolego, czujesz to?
Dobra, naprzód, uwaga na flanki.
Mam nadzieję, że Chafin się wyliże.
Da radę. To kawał twardego sukinsyna.
Kolejny wstrząs.
Nie zatrzymywać się.
Rozglądać się, panowie! Musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy oknach.
To nie byli miejscowi. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników.
Ja też nie łapię. Chodźmy na ten dach.
Szajbus 1-3, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni.
Czysto.
Czysto.
Jedziemy. O, kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się! Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Naprzód.
Idę.
Idę.
Dobra, a teraz!
Idę.
Idę.
Dobra, wszyscy! Szukamy się jak i głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Zrozumiano?
Trzymać się ściany. Black, czekaj, aż będziemy na pozycji. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się.
Mów do mnie, widzisz go?
Jest! Tak, teraz! Jest nasz snajper. Dobra, dobra.
Najlepiej strzela.
Zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. 3, 2, 1, ognia!
Niezłe trafienie!
W porządku?
Poszukajmy tego patrolu.
Szajbus 1-3 tu sanitariusz. Połataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać?
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór.
Północna strona.
Szajbus 1-3 na pozycji. Wygląda, że...
Przyjąłem. Przemieszczamy się. Odbiór.
Wypatrujcie wroga, nasi są tam odsłonięci.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Schowali
Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami!
Dobra, idziemy.
Są następni. Uważajcie na ulicę i dach.
Ten co? Przemierz się.
Zacznij ruszyć.
Kurwa, to chyba jakieś żarty!
Atakuję!
Szajbus 1-3 tu Łapiduch. Dotarliśmy. Wielkie dzięki. Zaopiekujemy się waszym koleżką. Bez odbioru.
Idą do nas, są w budynku.
Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu?
Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół.
Nic z tego, za daleko.
Możemy użyć tego jako mostu.
Do roboty! Pieprzony harcerzyk.
Jazda, jazda, jazda!
Szajbus 1-3 do Szajbus. Jaki jest wasz status, odbiór?
Przejściowe problemy. Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór. Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że są cali i zdrowi.
A co będzie, jak wygra PLR? Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
Brachu, Amerykę założyli terroryści dla terrorystów. Jak ci się zdaje, czym była amerykańska wojna o niepodległość? Historię piszą zwycięzcy.
Jak ty w ogóle trafiłeś do piechoty morskiej?
Sam sobie często zadaję to pytanie.
Jest kontakt! O, kontakt!
Strzelam!
To nasz patrol?
Dwóch. Skupcie się! Kurwa, mamy tu rannych i zabitych.
Chwila! Dowódca szajbosów tu 1-3! Musimy ewakuować rannych! Odbiór!
Przyjąłem 1-3. Uważajcie na siebie, bez odbioru.
Cholera, coś tu jest nie tak! Coś znalazłem! O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe!
Drugi! Drugi zrozumiano. Kurwa mać, przyciągamy za dużo uwagi. No co jest? Przetnij ten kabel!
Muszę wiedzieć, do czego jest podłączony!
Blackburn, idź za przewodem, jazda!
Słyszałeś, Black? Idź za tym jebanym przewodem. Jak tam? Trzymasz się? To tylko kolejny wstrząs. Nic strasznego. 1-4 udzieli nam wsparcia. Trzeba tylko przeciąć ten przewód.
Wróg na kładce! Cele przy kładce po lewej!
Zapalić!
Chryste, patrzcie tylko na nich. Co z ewakuacją?
Drugi pojazd zbliża się od północy!
O kurwa, próbują nas oskrzydlić!
Ja zobaczą! Ruchy, ruchy! Tak, na ten las! Lećcie na te broni, ostrzelaj ulicę! Kurwa! Trzęsienie ziemi!
Bo zjeżdżamy stąd!